Za mną tęskni dziewczyny, ja za wami na pewno. Dobra Ola, chodź. Wychodzisz na chwilę, na 2 tygodnie jedziemy na wakacje. I jak się masz? Także witam po 9-miesięcznej przerwie. Na początku może sprostuję, że nie trzymam swojej dziewczyny w klatce i moja dziewczyna <laughs> jest ze mną dlatego, że chce, a nie dlatego, że jest więziona. I podczas tego kręcenia tego wstępu nie ucierpiała ani żadna kurka, ani żadna kobieta. Ale wydaje mi się, że żyjemy na teraz tak w kontrowersyjnych czasach, jeśli chodzi o te sprawy, że warto jest wytłumaczyć. To było ogólnie nawiązaniem do takiego głupiego kazackiego filmiku, także mam nadzieję, że rozumiecie. Głupi ludzie tacy jak ja na pewno wiedzą, o jaki film chodzi. Po 9 miesiącach totalnego porządku w naszym życiu wchodzimy w absolutny chaos. Pierwszy raz wyjeżdżamy autostopem, pierwszy raz wyjeżdżamy w czasie takiej twardej pandemii, ponieważ we Francji, z tego co wiem, jest godzina policyjna, w Hiszpanii to chuj to tam wie, jak to wygląda. Na Niemcy chyba też trzeba robić testy i ogólnie <laughs> sam nie wiem, co nas czeka, dlatego tym bardziej to jest ciekawe, tak? Dodam jeszcze, że to będzie pierwszy raz dla mojej dziewczyny taki dłuższy wyjazd za granicę, także to już w ogóle będzie dużo ciekawiej. Ja to tam chuj, ja to jak zginę, to tam jakoś tam, nie wiem, może się poradzę, dogadam się z chłopakami na skłocie, wyląduję z Węgrami, czy tam nie wiadomo z kim jakoś będę sobie prowadził, ale tutaj jest kwestia też taka, że mam odpowiedzialność za moją partnerkę. Prawdopodobnie główny plan w tym całym filmiku będzie moja osoba, ponieważ moja dziewczyna zachowała jeszcze resztki godności i szacunku do siebie. Ja to już tam wiadomo, jestem stracony, także przed nami 3,5 tysiąca kilometrów. Wyruszamy 10 maja, 3,5 tysiąca kilometrów w jedną stronę, a w drugą stronę zobaczymy, czy będziemy wracać stopem, czy będziemy wracać samolotem. Termin zaplanowany maksymalnie 1 miesiąc w tom i z powrotem. Zobaczymy, jak to wyjdzie, zobaczymy, ile to kosztuje i ogólnie, czy warto jest porywać się z czymś takim w czasach, chuj wie jakich czasach tak naprawdę, tak? No to co? Czas start. Nie rozumiem, dlaczego nikt się nie zatrzymuje. Pierwszy stop odhaczony. Podniosła nas bardzo miła pani Agnieszka. Dostaliśmy się z Mińska Mazowieckiego do Starej Miłosnej pod KFC. Teraz idziemy jakieś kurczaki wpierdalać. Okazało się, że pani Agnieszka jest spedytorką, tak jak ja, i pracuje w transporcie, także połowę drogi narzekaliśmy na to, że transport się nie opłaca i że korki są pierdolone i wszystko jest jebane, ale ogólnie bardzo pozytywnie. I mam takie wrażenie, że Polska dzieli się na dwie grupy ludzi teraz, że jedni to są tacy, co jeżdżą w masce sami samochodem, a drudzy to są właśnie tacy, którzy się zatrzymają i pogadają z tobą i jest bardzo spoko, także duży, duży plus.
Tutaj przerwa mała w Łodzi. Ola wpierdala parówkę na kawkę z gaźnika. Tutaj jest Dawik Adama, naszego kolegi, który nas podwiózł z Warszawy, z Łodzi. Co ciekawe, znalazł nas w sklepie, jak chodziliśmy, szukaliśmy bułek do wpierdalania i miałem przyczepioną tabliczkę do plecaka Łódź i Adam się zatrzymał i zapytał się, czy nie chce zostać w pierdolu. I jakoś tak wyszło, że się zaprzyjaźniliśmy i jedziemy dalej.
<laughs> Zajebiście. Wspieram was na maksa.
Krótki update za wczoraj, ponieważ było tak chujowe światło, że nie byłem w stanie nic tutaj nagrać, raczej mój iPhone by sobie z tym nie poradził. Kwestia jest taka, że jesteśmy 10 km od granicy niemieckiej. Autostepująca siostra już złożyła namiot. Zaraz jemy śniadanie i rusza. <laughs> Nie śmiej się. Dobra, co dzisiaj na to wpadłem. <laughs> Będziemy teraz szukać jakichś budowlańców, co jadą na robotę do Niemiec i żeby nas wzięli za 200 dniówki za pomoc. Mam nadzieję, że będzie Vox lecieć i że sobie posłuchamy normalnej muzyki i Ola nie będzie mogła nic powiedzieć. O, co to za debil w lustrze. Dobra, także krótki update. Jesteśmy w Dreźnie. Podwiózł nas tutaj taki Arek jakimś porszakiem. Jesteśmy znowu z tym samym gościem, co byliśmy wczoraj, co podwoził nas z Łodzi i potem z jakiegoś miasta tam kurwa koło tej jebanej Łodzi, jak się jedzie na Wrocław, podwioził nas na Zgorzelec i teraz znowu jesteśmy tutaj w jego ciężarówce. I tak to właśnie wygląda, że jest naszym aniołem, stróżem tej wyprawy. Prawdopodobnie dzisiaj dojedziemy jeszcze pod Stuttgart i zobaczymy tam pewnie może jakieś wyniki, testy koronawirusa, chociaż już sam nie wiem. Tutaj mały update'ik z tego, jak się sprawy mają. Ogólnie wylądowaliśmy teraz w Stuttgarcie. Jest dzisiaj trzeci dzień naszej wyprawy, godzina 10 rano. Wczoraj skończyliśmy na jakimś mopie, cholernie padał deszcz i o godzinie 21 już modliliśmy się, żeby dzień się skończył, dlatego nie miałem ochoty nic tam od siebie dodawać, już po prostu nie miałem ochoty wyjmować tego wszystkiego i mówić co i jak, ale no wczoraj było słabo, dzisiaj już jest trochę lepiej. Daliśmy sobie jeden dzień właśnie w Stuttgarcie na to, żeby wyschnąć cali, bo mamy wszystko mokre, plecak, buty, godność popsuta. Hotel trafił się cholernie tani, mi się wydaje, za dwie osoby zapłaciliśmy 66 zł za cały pokój. No a to jest związane z tym, że teraz w Niemczech cały czas nie można przyjmować turystów. My się wpisaliśmy jako wyprawa firmowa, jakoś mniej lub bardziej i na razie tyle. Zobaczymy, jutro będziemy atakować Francję. Mam nadzieję, że wyjedziemy z tego miasta Bo nie lubię dużych miast. Dobra, także powiem wam tak, wpisaliśmy w Google Map Stuttgart atrakcje i wyjebało błąd 404, bo tutaj nie ma nic do oglądania. <laughs> To miasto, kurwa, to miasto to jest prawdopodobnie najgorsze miasto dla turystów, tylko to, że tutaj utknęliśmy przejazdem i musieliśmy się wysuszyć, to jest jedyny powód, dla którego tu jesteśmy. Jesteśmy tutaj naprzeciw jakimś, to jest centrum Stuttgartu, jakiś zamek czegoś tam, jakiś park.
Centrum atrakcji turystycznej.
Centrum czegoś tam turystycznego, nie wiem, no naprawdę nie jest, nie, no ogólnie jest tutaj dużo ludzi, są jakieś bąbelki, ale na środku jest jeszcze ten namiot z covidem.
Nie, nie jest.
Więc jakby kiedyś wasz kolega powiedziałby, że jedzie na wakacje do Stuttgartu, by pobawić się i wypocząć w Stuttgarcie, to powiedzcie, żeby wypierdalał i przestańcie się z nim kolegować.
Robi was w chuja.
Tutaj nic nie ma poza kurwa ludźmi w maskach i jakąś tam ewentualnie fontanną. Także nie polecam. Jutro spierdalamy stąd, godzina 6 rano, już czekam na autostradzie. O, update'ik z dnia czwartego, bo wcześniej jak zacząłem nagrywać update w Stuttgarcie, to podjechał jakiś gość i nas zabrał właśnie. Jesteśmy teraz na stacji... Gdzie jesteśmy na stacji? Pomiędzy Karlsruhe a Frankfurtem. Trochę tak wyszło głupio, bo chcieliśmy się dostać tylko do Karlsruhe, ale nie było gdzie nas zostawić i jesteśmy na jakimś hofie. No i będziemy próbować teraz łapać na Fryburg, prawdopodobnie. Z tego co słyszałem, to w Fryburgu zawsze jest dobra pogoda, tak powiedział mi ten Niemiec, a ja myślałem, że tam jest chujowa pogoda, bo blisko Szwajcarii to wiadomo góry i źli ludzie i ogólnie jakoś tak przybicie jest, a podobno jest inaczej. Na razie pogoda jest zajebista, świeci słońce, jest ciepło, także fenomenalnie. Ola pisze teraz kartony na Fryburg albo na Francję. No i mam nadzieję, że spierdolimy stąd jeszcze dzisiaj. Buziaki. Dobra, także kolejny update'ik z podróży. Wylądowaliśmy już we Francji. Przy samej granicy miasto po polsku to jest Miluza, po angielsku to jest Mulhouse. Niestety gościu wysadził nas do centrum miasta. Jakoś tak wyszło, że nie udało nam się wysiąść przy jakiejś stacji na drodze głównej. Także trochę na tym tracimy i znowu musimy się wydostawać z głównej, ale już nie z takich główien się wychodziło. Nie robiliśmy testów, co chyba na plus, jeśli chodzi o finanse. Na minus, jeśli chodzi o komfort psychiczny. No ale chuj, no na razie nie strzelają, może strzelać nie będą. Ogólnie na przejściu granicznym żadnego żywego ducha, żadnej policji. Tylko jakieś tam jagodzianki machające do kierowców, żeby na kawę zajechali. Ale już po takich 8 godzinach stopowania, chodzenia z miejsca na miejsce jesteśmy padnięci ogólnie.
Także mam nadzieję, że dzisiaj jeszcze jakieś dwa przejazdy, może pod Lyon się uda i rozkładamy namiot i walimy dynks. Dobra, także sytuacja wygląda tak teraz, że jakiś gościu podrzucił nas do miasta Besançon. Tylko problem jest taki, że nie chciał płacić za autostrady. W sumie mu się nie dziwię, ponieważ 100 km takimi autostradami to można wynająć spokojnie mieszkanie na miesiąc w Warszawie, w centrum Warszawy, bo we Francji są cholernie drogie autostrady, ale no chuj, nic z tym nie zrobimy. Ten ziomeczek robił takie objazdy, że mało zakola do samego Paryża nie zrobił, żeby nie płacić za autostradę, ale w sumie nie dziwię mu się. No miał na imię Jeremy, był mega miły i życzę mu wszystkiego najlepszego i życzę sobie, żebyśmy przeżyli.
Fajną muzyczkę puszczał.
I fajną muzyczkę puszczał, takie jakieś disco 2020 lata, coś tam, hej. Uśmiechałem się do nas, chociaż tyle, że uśmiechają się do nas.
No, chociaż tyle.
Wziąć nas nie chcą, ale uśmiechają się, to jest plus. Jeden coś za coś. To jest trochę teraz problem, bo jest godzina do godziny policyjnej we Francji, a my nie jesteśmy ani na stacji, jesteśmy w jakimś mieście i kurwa, w którym nie chcemy nic tutaj robić.
Jakieś miejscówy, bo...
Dobra, tak zrobimy. No, czekamy do wpół, a potem idziemy szukać jakiejś miejscówki. Dajesz malina. Jest teraz godzina IO. Niestety nie udało nam się złapać tego stopa do Lyonu. Nie wiem w ogóle, czy ta godzina policyjna we Francji jest legalna i czy ewentualnie można odrzucić mandaty, ale będąc Polakiem na wakacjach to trochę szkoda by było zapłacić większość naszego budżetu na jakiś mandat i wspierać tych skurwysynów. A, jebać Francję. 3 godziny staliśmy na wyjeździe do Lyonu. Nikt się nie zatrzymał. Pogoda jest chujowa, jesteśmy przemoknięci, jest zimno. Zaraz pewnie będziemy chorzy. Także kapitulacja, pierwszy upadek na trasie. Idziemy Flixbusem gdziekolwiek stąd. Mam nadzieję, że jutro wylądujemy w Hiszpanii. Nie wiem kurwa, czy testy trzeba robić, czy nie robić, ale no ogólnie psycha siadła i tak to wygląda. Do stołu podano. Dobra, także wydostaliśmy się z tej francuskiej dupy, z miasta Besançon. Jesteśmy teraz w Lyonie. Tu jest trochę ciekawe i pogoda trochę jest lepsza. Wydaje mi się, że prezydent Macron chyba dał rozporządzenie, że nie można wapować i chmury sobie nagle poszły w całej Francji. Jest naprawdę słonecznie. W ogóle zauważyliśmy, że chyba Lyon to jest jakiś błąd w Matrixie, jeśli chodzi o porównanie do Paryża, bo kurwa tutaj jest jakaś kolejna, o jaki słodki piesek, jakaś kolejna katedra Notre Dame, taka piracka podróba, tak jakbyście złe napisy pobrali do filmu, to jest właśnie taka katedra Notre Dame. Zdecydowaliśmy, że będziemy jechać Flixem do samej Barcelony, żeby już jutro o 7 być w Barcelonie. Mamy wieczornego Flixa o godzinie 23.
Także o 7 rano będziemy w Barcelonie. Wydaliśmy na to chyba jakieś 200 zł na głowę, coś takiego, także jest spoko i może trochę depresja przejdzie, jak trochę dostaniemy słońca, bo było już naprawdę słabo dzisiaj, jak próbowaliśmy tam autostopować razem z siostrą. Także chyba to tyle z ważnych rzeczy. Trochę cheatujemy na tej naszej wyprawie autostopem, ale tutaj bardziej chodzi o to, żeby to był przyjemny wyjazd, a nie kurwa katorga i stanie z deszczem i płakanie, kurwa, żeby jakiś Francuz się podniósł, a potem tłumaczenie się. Może na powrocie, jak będziemy mieli więcej czasu i trochę będzie bardziej motywacyjna pogoda, to będziemy wracać normalnie autostopem po Francji, ale za 3 godziny jest w Lyonie godzina policyjna, także mamy, nie, sorry, za 2 godziny jest godzina policyjna, także zaraz będzie jeździć policja i zbierać za godzinę, jeździć policja i zbierać kurki do domu, żeby na pewno nikt nie ukradł kurek gospodarzowi, ale nie wydaje mi się, żeby w tak dużym mieście było możliwe skontrolowanie tego wszystkiego. Także zobaczymy, co będzie się działo. Na razie żyjemy i jebać policję. I jebać Francję też. Godzina 20 nastała w Lyonie, już tam dzwony biją, w sumie biły sekundę temu. Godzina po rozpoczęciu godziny policyjnej, już główny, chyba mi się wydaje, że to jest główny dworzec w Lyonie, już jest absolutnie pusty, albo jeden z tych takich większych dworców. Przed chwilą przechadzała się wojsko jakieś, trochę policja jeździła, ale cały czas jeszcze jakoś tam ludzie siedzą, nie strzelają, to może do nas też nie będą strzelać, także śmiesznie to wygląda, ale no jebać Francję i widzimy się, mam nadzieję, już w nie Francji. I tutaj postanowiłem zrobić koniec części pierwszej, dlatego że zdaję sobie sprawę, że niekoniecznie każdy ma ochotę klikać materiały, które mają długość 40 minut albo godzinę, jak jakieś poważne materiały albo dokumenty o poważnych rzeczach, a to dalej jest tylko relacja z podróży jakiegoś młodego, szczerbatego chłopaka. Także podział jest na trasę z Polski do Hiszpanii, a druga część już jest po samej Hiszpanii na Gibraltar. Druga część wydaje mi się, że jest dużo ciekawsza, ponieważ tam już więcej zwiedzamy, ponieważ tam już jest trochę mniej takich nudnych rzeczy związanych z samą jazdą i przemieszczaniem się i trochę więcej jest ładnych obrazków i ciekawych tam rzeczy. Także dziękuję wszystkim za oglądanie pierwszej części. Bardzo cieszę się, że byliście gotowi zmarnować 15 minut swojego życia i zapraszam was na zmarnowanie kolejnych jakichś pewnie 20 albo coś koło tego.